Siema, z tej strony Szkieletor. Dzisiaj nagrywam odcinek z Roblox Doors po nowym update'cie, który był około tysiąc, ym, który był tydzień temu. To gram solo, bo niestety nie mam przyjaciół. Tak. Y, dobra, ym, mam nadzieję, że nagrywanie mi się odpaliło. Mam nadzieję, że głos będzie mój nagrywany. Mam nadzieję, że będziecie słyszeć muzyczkę w tle i mam nadzieję, że nie dostanę praw autorskich. Chyba wszystko, co miałem wam powiedzieć. Ym, I o, zanim się to zrobię. Mam nadzieję, że obraz się dobrze nagrywa, bo ostatnio mam problemy z nagrywaniem. Ta godzina mi się ładuje. Ło. To i lighter. Myślę. To tylko lockpiki. Mm. Dobra, nagrywanie, nagrywanie odpalone. Dobra, możemy lecieć. Shift to kucanie. Dobra, szybko, szybko. Chyba za bardzo ściszyłem, mi się wydaje, tą grę. Okej, już nie działa. To mam nadzieję, że mi się uda speedrun, bo zazwyczaj... Do... Znaczy nie speedrun, to jest zwykła rozgrywka. Zazwyczaj udaje mi się dojść do levela setnego. I wiecie co? Trochę to podgłośnie. Bo nie będę słyszał, jak biegnie Raf albo Ambush, albo coś tego typu. Mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszeć yy, i w ogóle. Zazwyczaj jak nagrywam, to mnie w ogóle praktycznie nie słychać. Yy. Okej, dobra, bo yy, przepraszam was za to cięcie, ale musiałem coś zrobić. Świeca. Dwa. Czy przyjdę w ciemnych pokojach? Dwa. Mm. Nie słyszę za bardzo odgłosów z gry, tylko szum mojego komputera. Super. Jak będzie teraz coś biegło, to ja nie ogarnę. Czemu nic nie... O, jest jakaś kasa. Yy, sorry, że zbieram kasę, ale nie jestem zbyt bogaty w tej grze. Zanim pójdę... To jest pokój ósmy. Pokój ósmy. To dziewiąty, to ja idę tu, bo... Okej. Mi pasi to. Moim zdaniem to mega ułatwili doorsy. Ale czy to lepiej, czy gorzej? Średnio mi powiedzieć. Co tutaj? Nie.
Myślałem, że zgasło mi to. Bo jak ktoś nie wie, to zapalniczka pokazuje, czy... trzynasty. To zapalniczka pokazuje, czy ten... Mm, czy jest gdzieś jakiś potwór w pobliżu, albo coś takiego. Ogólnie jakieś tam nudy pewnie. Które... Co był? Nie będę otwierał tych wszystkich szafek, bo zanim bym to zrobił, to by zajęło mi mega długo. Jeszcze nie miałem żadnego potwora. piętnasty. O, ta biegnie. Dobra, no całe szczęście słyszę. Zapalniczka działa. siedemnasty. No, dawaj mi tą kasę, no nie! Nie. Na serio? Czemu? O Jezu, dobra. Serio nie da się jakoś podnieść? No nie. <laughs> Y, I powiedzcie, jak tam był wasz największy rekord w ogóle w Doorsach, bo mój to setne drzwi, ale nie prze-, których nie przeszedłem. Um, dziwny ambient, ambient słyszę. Ale zaraz to... Um, coś miałam wam powiedzieć, ale nie pamiętam co. Um, um. O dobra, działa. <gasps> Tak, dziękuję, gro. Um, nie, no, zapomniałem. Dziewiętnasty pokój. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem w ogóle? Ym, nie widzieliście tego. Dobra. <laughs> A więc jestem w pokoju dziewiętnastym, znaczy nagrywanie się odbiło, tak? Yy, to jest pokój dziewiętnasty albo dwudziesty, tam <laughs> znowu zapomniałem. Ym, no bateria wygląda jak plaster chyba, moim zdaniem, ale okej. I nie widzieliście tamtej próby, dobrze? Tak, to była tylko wasza wyobraźnia. A inaczej, ja to specjalnie zrobiłem.
No scam. Jaki jestem beznadziejny, po prostu ja nie wierzę w to. Klucz widzę, ale w szafkach to jest dwudziesty pierwszy pokój. Mamy to i to dajemy, o bo tam. Te, ten dajemy tu. Ten dajemy tu. A ten dajemy tu i drzwi nam się nie otwierają. A jednak otwierają. Działają. O nie. Leci. Trzydziesty trzeci. Dwudziesty czwarty. Piąty. Teraz będzie dwudziesty szósty. Kurde, no nie. Weź, wywalaj z poduszka tego, co tam będziesz robił. Kluczyk, kluczyk. Gdzie może być wielki kluczyk? Hmm. Na pewno na mapie. Ja. Jezu, ta gra jest jakaś... Nie powiem jaka. dwadzieścia osiem. Nie wiem, jaka będzie demotyzacja. Ta gra jest no, fajna, fajna jest, tak. Mhm. Chyba, no. Coś jest nie tak. Czemu nagle przeciął? Nie ufam mu, że skończył. A jak skończył. dwadzieścia siedem. Nie da się otworzyć.
Bateria. Dziwny pokój. To będzie dwudziesty ósmy pokój, dobra. Co? A dobra, łoczka. Łoczka? Kto, mu, kto tak mówi? Nie wiem, ty. Ale też trzeba być na baczności, no bo to nie jest obraz po pierwsze. A po drugie, bo nadal może coś lecieć. Ja tak raz miałem. Pewnie przegapiłem ten klucz już na pewno piętnaście razy albo coś. A, a w ogóle to jest najgorszy potwór w całej grze, moim zdaniem Timothy. Ten taki mały pajączek, który wyskakuje wam z szafy w naj-, najmniej spodziewanym momencie. No co mi nie, szczęście mi nie wyskoczył w momencie, kiedy go wspominam, więc ja się cieszę. Jak nie znajdę zaraz klucza, to ja użyję wytrychu. trzydziesty. Biorę baterię i zejdę. I nie obiecuję, ale może będę robił te sekretne pokoje i może wam przejdę. Ale nie jestem pewny, czy będziecie chcieli. Najlepiej, żebyście napisali albo coś. Ym, no, y, czy byście chcieli, czy nie. Ja mam nadzieję, że nie wejdę w ścianę w trakcie tego biegu. A w ogóle ta animacja jest dosyć ładna. Naruto run. Zium. No, czołgaj się, czołgaj się, co ty? On już jest za tobą, nie słyszysz tego? trzydzieści trzy. trzydzieści cztery. trzydzieści pięć. O kurde. Nie widziałem, tam mi się nie poświetliły. Nie no, ja tego wam nie wyjdę, jak będzie się tak wypierdziało. Jak gram sam, bez nikogo, nie, bez nagrywania, to się oczywiście nic nie dzieje. Potwór się nie, żaden nie pojawia. A grając... Ile to kosztuje? Ile to kosztuje? trzydzieści Robux! trzydzieści Robux! To pewnie kupię kiedyś może. Może. <laughs> Um, ogólnie jestem beznadziejny. Um, jakbyście chcieli wiedzieć, czemu liczyłem pokoje, to głównie dlatego, bo... Bo często... Bo ja mam tak, że jak zazwyczaj wychodzę z tego pokoju, to się pojawia mi on. O co to jest? Top Donators. Yy, Tego osiągnięcia nie mam. No, nie będę chyba próbował jeszcze raz, mi się wyda. No, nie jestem słaby ogólnie. Czemu moja postać jest taka kółkowata teraz? Dobra, nie będę pytał. Tak, nie pytajcie, jak wygląda moja postać, po prostu robiłem ją kiedyś na szybko i ostatecznie ją zostawiłem, bo jestem strasznym leniem. Ym, no to... A, i szybko wam powiem, please donate, y, jeśli chcielibyście zrobić to osiągnięcie, to po prostu musicie zdonatować Jeffa. Ym, I jeśli coś kupić od Jeffa, to też ten. Nie, no to... Mm, to trzeba kupić chyba. Tak. No to... Ja byłem szkieletor i... Albo inaczej, jeszcze nie będę kończył. Muszę wam coś szybko ogłosić. Ym, bo nie nagrywałem od... No... Strasznie mało ostatnio nagrywam. Więc jak za tydzień nie będę żadnych sprawdzianów, kartkówek i nic takiego za dużo, to nagram wam y, tygodniowe daily. Y, przez tydzień będę grał codziennie. Y, chciałbym wam to wynagrodzić, że nie grałem w tą grę, nie grałem prawie w ogóle. Żeby nagrać jeszcze jeden odcinek, który wrzucę może jutro albo w weekend. Nie wiem, ale ja byłem Szkieletor, to były Doorsy na Robloxie. Nara.